Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Grając spocznie dzieciątku na lirze.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój
Na ziemi.
Na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój
na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój.
Przynajmniej przez sześć godzin. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
A pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój.
na ziemi,
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój.
na ziemi.